Pax Britannica jest to mod chyba, do którego podchodzę już ostatni raz. Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kałach, a w tym odcinku będziemy starali się zrobić wielkie federalne Stany Europy. Zapraszam do oglądania. Zjednoczone Królestwa Niemieckie. Zjednocz Europę pod jedną flagą. Manage the state of federalization. Okej, świetnie. Ja sobie tutaj zaczynam badanka robić, a wam serdecznie przypominam, że jeżeli chcecie więcej materiałów z Hoja, żebyście zostawili lajka i zapraszam do oglądania. Uuu, please select a state. The States of Federation. Tu jest promote, tu jest managing the military, okej. State of Federalization. Wybrać muszę state. Weźmy sobie state, może weźmy sobie Bayern. Okej. 15 unrestu, minus 2 stability, 0,2 political power gain. Ty, to dobry state wybrałem. Fajnie. Dobrze jest. Uuu. Abdication Crisis, moi drodzy. You lost the war, get over it. Okej. I mamy panią Elizabeth. I mamy teraz trzy opcje. Czyli tutaj są kocjuliści, komuniści. Tu są socjaliści, a tu jest prawa droga, get rid of Elizabeth. Czyli pozbądźmy się Elizabeth. Wiecie co? Pójdziemy tutaj w elekcję i pozbędziemy się tej Elizabeth i wybierzemy sobie czwartą The Royal Marriage of Edward. Okej, siemka. Ale tutaj chyba celu nawet nie mogę robić, nie? No niestety. Trzeba czekać, moi drodzy, na elekcję. Dobra, widzę, że elekcje się skipły, czyli teraz mogę zrobić new chapter. Dalej muszę czekać. Victory for who? SBI, UDP bądź DVI. Deutsche Volksstürm has won the election. Volksbund, przepraszam, czyli to jest Deutsche Volksbund, czyli to jest ostatnie. Deutsche Volksbund becomes ruling party, tak jest. Świetnie, a new chapter, pozbądźmy się Elizabeth, ona chyba idzie popływać i już nie wypłynie ta pani Elizabeth. Elizabeth shot resign, a nie, okej. Fighting the Red Terror, okej. Jedziemy z czerwonymi, trzeba ich zatrzymać w naszym państwie. Uuu, ile tu jest eventów. Long live Franz Ferdinand, świetnie. Okej, walka z czerwonym terrorem zrobiona. The Kaiser and the Kanclerz, okej, świetnie. Jak to mogę z czerwońcami walczyć w jakiś sposób? Uuu, okej. Ile tu jest eventów? No i aktualnie z tego, co widzę, likwidujemy tą depresję i te bunty. Tutaj jest partial mob i musimy sobie dojść tym drzewkiem na dół. Może uda się coś tu osiągnąć, chociaż po equipmencie to widzę, że jest patola, nie? Okej, udało nam się napaść tutaj na tych Jakobinów i teraz mamy wybór albo ich zbombować, <laughs> albo wysłać troopsy. No to bomb, niech będzie już. Taki wybór był w grze, tak? To nie był mój wybór, tylko wybór gry, no. They did it themselves. Straciliśmy wszystko i The Red Traitors by... Okej, świetnie. Czyli udało nam się ich pokonać. Subcio. Świetnie, udaje nam się Jakobinów całkowicie zniszczyć i te bunty wreszcie, o Jezus. The Filipino Stalemate. Czekajcie, co się dzieje? O kurde. Ja nawet nie wiedziałem, że Filipiny mi się wyzwoliły, nie? Nawet nie wiedziałem, że da się je jakoś powstrzymać. No dobra, trudno, no. O, i tutaj jeszcze chyba na mapie wybieram te cele, że unrest będzie reduced. Okej, robimy sobie oczywiście wszystkie. Musimy unreścik zbijać do dołu, bo normalnie rozwalą nam cię. Alaska Union Party, which be granted. No to świetnie. Powiem wam, że my mamy takie problemy tutaj gospodarcze, że ja tymi Niemcami nie wiem, czy ja coś zrobię, nie? Okej, tutaj widzę, że Niemcom się raczej nie spodoba i wszystkim tym małym, małym kraikom u nas w federacji i jak zrobimy po prostu centralizację imperium całego, więc będzie duży Unrest. Cały czas też tu klikałem eventy i mi unrest spadł do 40% z 60%, więc chyba dobry mod, nie? Chyba dobrze idzie. Aha, czyli teraz, żeby przejść dalej, muszę mieć poniżej 25, okej. Unrest. O kurde, ile ja mam unrestów? Jak ja mam to obniżać? Chyba tymi eventami po prostu. Bo to jest, Jezus, to ja potrzebuję tonę siły politycznej. Skąd ja mam ją wziąć? Boże, powiem wam tak szczerze, obniżanie tutaj unrestu to jest prawdziwe piekło. Nie polecam, Łukasz Kałach, nie? Naprawdę nie polecam serdecznie obniżania unrestu i bawić się w to na Niemcach. To już lepiej zagrajcie sobie kongresową Polską bez drzewka. O, i zaczynamy produkować to, co tygryski lubią najbardziej, nie? I to dosłownie tygryski. Wiecie, o co chodzi, ale gra słowna na poziomie normalnie mistrzów świata. Robimy Mechanized Equipment i jest! Boże, nareszcie coś się zacznie dziać. Zrobiliśmy tą federację German Reich. I teraz robimy ostatni cel. Europa będzie mówić po niemiecka. Świetnie, zrobiliśmy wreszcie to rakowe drzewko. Teraz możemy ruszyć. Begin of the recovery, has national spirit, continue recovery. Okej, czyli to już mamy z głowy. Możemy mieć to w pompie totalnie. Economic intervention, bailout, bailout i first stages of recovery. Czyli muszę to zrobić. Świetnie. Francja wchodzi, moi drodzy, do Belgii i do Holandii. Niestety ogólnie tutaj weszła. Nie podoba mi się to, ale nie mam czym zainterweniować. Ale chociaż jest jeden plus. Zaczynamy robić gospodarkę na tym modzie. Wow! Nareszcie coś się będzie działo. Mamy duży problem. France declares their claims on the Dutch. Propose a compromise with Flanders. Zobaczymy, czy jak zaproponujemy kompromis, to czy Niemcy... Niemcy, przepraszam. Czy jeżeli Papon się tutaj zgodzą, czy jednak Oktagon zweryfikuje, nie? To też jest bardzo możliwe. Bo my nie jesteśmy gotowi na wojnę w ogóle. My dopiero robimy przemysł, mamy rok 37, ja jeszcze nie rozbujałem tutaj nic. Samolotów w ogóle nie wybadałem. Jest problematycznie, no. Ale czołgów mam bardzo dużo, to mi się chociaż podoba, nie? No, Dietland Arift. No to świetnie, no to fajny kompromis, nie? Że mi chłopy cały kraj wciągnęły pod but i mam taką granicę do obstawienia. Wspaniały, ale kompromis zrobiliśmy, no kompromis życia był w tej Holandii. Francja demand Alaskę. Over my cold dead hands, czyli pod moimi zimnymi rękami zmarłymi, zimnymi, tego typu band. Zróbmy sobie dywizję i, no jakby to powiedzieć, trzeba troszkę piechoty przyspamować. Prawdopodobnie zostanę teraz anihilowany przez Francuzów. O właśnie, o tym mówię. Jest duże prawdopodobieństwo, że zostanę zanihilowany teraz, więc no tak to bywa. Czajcie. <laughs> Ruscy mi wojnę teraz powiedzieli. <laughs> Przecież to jest... Co ja mam tu zrobić? Ja tego nie jestem w stanie zatrzymać. Oni wzywają kongresową Polskę i oni mi do domu wchodzą. O właśnie, o tym mówię. Jeszcze Osmanów wezwali, co jest? A nie, z Osmanami to mają wojnę. Dobra, dobra, mamy... Jest jakaś przeciwwaga, ty. Brytyjczycy, moi drodzy, są. Dobrze, Brytyjczycy są. Świetnie. Trzeba kongresową Polskę pilnować tutaj granicę. Damy radę. Tylko, żebym tylko udało mi się wystawić szybko dywizję do zabezpieczenia tej granicy. The Imperial Powers, czekajcie. With France now threatening the stability of Europe forever, our nation mere existence under the threat of question, just like old time. Ty, i udało mi się dołączyć do UK. What? I normalnie mnie wzięło do UK. Ty, England! Support me! Support me, England! England number one! England! Please help me! Englandy! Dobra, nawet powietrznie jakoś tutaj walczymy, więc jest git. Dobra, England, danke. O, Włochy! Pięknie!
Najlepsi zdrajcy na rynku. Italiani. Co tu się dzieje? Gdzie są moje dywizje? Wchodzą do Berlina, wow. Zaraz pęknie mi dupa, wow. Trust me, man. Próbujemy blokować hordy Mongołów jadących na nas ze wschodu, wow. Brytyjczycy, proszę, pomóż, bracie. Więcej dywizji potrzebuję. Tak, ja mam 30 manpowera, ty, to ja muszę prawo zmienić jak najszybciej. Gdzie, where is policies? Co? Dobra. Rundstedt, jesteś potrzebny do defensywy, starcze. Chodź tu. Dobra. Ty, udało mi się Francuz... Ale Endzik niemiecki, ja pitolany. Ja mówię, ale to jest nudny mod, tu się nic nie dzieje. Meanwhile, nudny mod, nie? <laughs> Moi drodzy, zostaję praktycznie zezłomowany teraz przez Rosjan i to mówię bez żartów, nie? I muszę po prostu wziąć siły pancerne jak najszybciej, przydzielić im tutaj dowódcę, który się nazywa pan Guderian. Jego przewodniczącym zostanie pan Rommel, albo nie, Erich von Manstein niech zostanie, świetnie. Tutaj damy sobie tego gościa. Erich dostanie Aggressive Assaulter Offensive Doctrine, świetnie. I czekamy na organizację na tych tankach jak najszybciej. Okej, tanki się jakoś będą broniły, nie? Low supply, low supplyem, ale powinny być okej. Niestety nie mogę zdominować powietrza. Rus 2000 maszyn mają w jednej prowincji, nie? Czaisz to? Próbujemy nad Pragą sobie polatać i chociaż te kasy dać nad Pragę, żeby tu coś się działo. Czekamy, aż Ruscy przestaną mnie to atakować. O, właśnie o tym mówię. Dobra. Musimy spróbować zezłomować Rosjan teraz, nie? Trzeba to spróbować zrobić. O Jezus, to będą niekończące się ataki, nie? Samobójcze ruskich. Dobra, powiem tak, to nie ma sensu. Powiem wam szczerze, że mi się wydaje teraz, nie podoba mi się kompletnie mikrowanie po no step backu czołgami. Bez żartów wam mówię. Nie wiem, jakoś odebrało mi to przyjemność, ten no step back. Dobra, manpower rośnie, więc deployujemy jeszcze kolejne dywizje do maksa, nie? Okej. Usuniemy jedną dywizję piechoty. 38 orga mam, ja pitole, nie? 43 orga, dobra, zrobimy taką 19 gorącą tutaj. Oho, niech będzie. Chciałem Francuzów zezłomować pierwszych, ale nie dało się. Po prostu. Patrz, co mi Ruscy robią z krajem. Nie, ta Pax Britannica jest tak dziwnym modem, że ja tego totalnie nie rozumiem. Trzeba Berlina bronić. Przecież last stand w Berlinie robimy. Dobra, jedziemy się ustawić <laughs> czołgami na linię defensywną, bo jest naprawdę źle. Jest naprawdę tragicznie. Dobra, tutaj czołgi moje powinny zatrzymać. Zobaczymy. Dobra, więcej manpowera i więcej dywizji. Dobra, świetnie. Jak uda mi się zatrzymać ruskich, to będzie sukces, ale wątpię. O Jezus. Nie no, panie, ja mam tu 20 dywizji. Francuzi też są niczego sobie, nie? Oni też tu robią sieczkę. Dobra. Ty, no ja nie mam czym ich tutaj już zatrzymać, bo oni mi przerwali front. O Boże, dobra. Muszę wziąć training army. Co, tu nie ma tych celów permanentnych? Są. Muszę wziąć army training. No, tutaj muszę piechotę wycofać. A Berlin zajęty, okej. Ja się nie spodziewałem po prostu, że to tak szybko będzie, nie? Francuzi atakują znowu, epizod 700. Staramy się piechotą przejść. <laughs> Ja pierdzielę. Ej, to jest taka siła ruska, że ja nie mam jak tego fizycznie zatrzymać. Ja naprawdę upadnę. Przecież tego się nie da zatrzymać, tego zerga. O dobra, 19 dywizji wystawione. 7 dywizji dołączy do obrony tego frontu. Dobra, ostatnia szansa to jest ofensywa na froncie francuskim. To jest ostatnia szansa. Trzeba będzie Guderianem chyba złomować tutaj Francuzów. Takie mam wrażenie. Tutaj z Francuzami mamy małe sukcesy na froncie, bo jesteśmy w stanie troszkę łamać front. I to mówię całkowicie no joke. Tutaj jesteśmy w stanie zdobywać prowincję we Francji. Tylko że ja muszę tutaj dojść do rzeki i zablokować Francuzów praktycznie. Dobra. Ty, to dobrze wygląda. Ci mają jakieś megazordy, chłopie, a ja zwykłą piechotą atakuję. Nie oszukacie prawdziwego stratega i taktyka. Mistrza po prostu podnoszenia drabiny eskalacyjnej we Francji. Po prostu. Prawdziwego stratega nie oszukasz, nie? Nawet na megazordy. Ruscy mi zrobili jesień średniowiecza z dupy. I to dosłownie pół kraju mi zajęli. A ja nie mam czym ich zatrzymać. I nawet moje samoloty nie mogą zwyciężać. Ty, latajcie już tutaj, chłopaki, po prostu. Starajmy się chociaż utrzymać to, co mamy powietrznie. <laughs> Może się uda. Ty, te czołgi to i tak są tutaj bezużyteczne. Weź je wycofaj. Czekajcie. I teraz się wycofaj tu. I jeszcze tu się wycofaj. Z racji tego, że ruskie hordy mnie szturmują, ja tutaj robię jak największą defensywę, jak tylko mogę. Coraz więcej dywizji leci. Postanowiłem, że ten gościu poleci na force ataku. Postara się przejechać przez Amsterdam i postaramy się odciąć moich przeciwników w 100%. Tylko nie wiem, czy te czołgi zadziałają, które zrobiłem aktualnie. Chociaż wątpię. Wątpię, że ten template zadziała. No 28, no to musiałbym dodać tutaj motorized, albo po prostu mechy i 30 jest teraz. Tutaj ładniej naszej piechocie idzie niż reszcie. Okej, dobra, tutaj wybijemy to. Dobra, słuchaj, wy się jednak przeorganizujcie. Zaraz zobaczymy. Ale tutaj z ruskimi się nawet jesteśmy w stanie czasami utrzymać. To jest fajna sprawa, to jest bardzo motywujące. I cały czas werbujemy ze 100 tysięcy manpowera, nie? O, to już są ostatnie dywizje, które dołączą na front rosyjski. Dobrze, moi drodzy, kontynuujemy Blitzkrieg, że tak powiem. Szybkość, szybkość i jeszcze raz szybkość. Staramy się przebić mojego przeciwnika jak najszybciej. Niestety bez lotnictwa, no bo lotnictwo aktualnie strzeże nam bram dosłownie Rosji. W sensie bram naszego domu, nie? <clears throat> O, jeszcze ostatnie dywizje, które mi się wystawiły, bo już więcej equipmentu nie mam. Dołączą do tego pana i też bronić się przed ruskimi. Świetnie. Moje czołgi tutaj oczywiście zdychają przez attrition, to jest całkowicie normalne, ale nie interesuje mnie to, bo dla mnie liczy się tutaj sukces naszej operacji. Specjalna operacja antyfrancuska teraz została właśnie uruchomiona. O, Francuziki jeszcze atakują, oui, oui, oczywiście, boom. Trzeba będzie na ruskich ruszyć z kontrofensywą. Jezus Maria, tak pięknie miało być. Dobra, stójcie chłopaki, stój, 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 stój. Wiecie co? W Beneluxie lata 200 maszyn wroga. Ty, Ruscy zostali zatrzymani, patrzcie, jakie są straty w ogóle, nie? Pff, Ruscy milion wypalili. Francuzi 900 tysięcy, a ty ci już skapitulowali, świetnie. Francuziki będą mieli drugi front zaraz, świetnie. Wycofać tanki do góry. Trzeba zezłomować Francję po prostu teraz. Tylko poczekajmy na organizację i ruszymy. Dobra, przenieśliśmy oddziały nasze pancerne całkowicie w inną pozycję. Postaramy się teraz wjechać jak najgłębiej. Bum, bum. Czyli po prostu rozjechać się po Francji teraz siłami pancernymi. O, oczywiście kontry. Kurde, oni by nie mogli temu AI po prostu lepszego napisać AI niż tylko, żeby ono w kółko kontratakowało daną prowincję, z której wychodzi twój czołg. Dziwne. Imperial Studies have defeated them i teraz, no i świetnie. Mogę ich zawołać do wojny. Call to arms. Dobra, staramy się przejechać tędy. Te czołgi bez potrzeby tu jadą. Starajmy się dojechać do Paryża. Wiadomo, kto był w Paryżu. Oczywiście Czwarta dywizja niemiecka pancerna, bez podtekstów. Dobra, i tutaj, panowie, pan już rusza na ofensywę. Ruszamy full. Stawiam wszystko na jedną kartę. Albo pokonamy Francuzów, albo polegniemy, jak noby. Dobra, tu mi się udało chociaż odciąć tych Francuzów, więc to będzie łatwiejsze o wiele, bo nie będą mieli zorganizowania. A Ruscy? No powiem tak, zatrzymujemy ruskich, ale jest lipa. Straszna lipa. O, i bardzo prawdopodobne, że do Paryża wjedziemy teraz. Świetnie. Jest Paryż, moi drodzy. Operacja Paryż udana. Nasze czołgi zdobyły Paryż. Fakt, że może nie są to za mocne maszyny, ale one mają jechać przed siebie, nie myśleć po prostu. Ci mają jakieś megazordy, nie? To powiem, to aż mi się śmiesznie na to patrzy. Patrz. No, ale piękny potworek. Oj, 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 oj. <laughs> Został zniszczony. Ty, no to Ruscy do piasku teraz. Tak oczywiście w grze internetowej, w kontekście gry, nie? W kontekście gry, przepraszam. Tutaj zostają zmiażdżeni ostatnie siły oporu. Guderianek został wypchany z Paryża i okrążony. Ty, oj, tego się nie spodziewałem. Oj, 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 oj. Ja Force Attack im włączyłem zamiast Last Standa, nie? Jestem mocnym wojownikiem, bez kitu. No i teraz moje dywizje pancerne idą do piachu. Ale pięknie to rozegrałem. Prawdziwy taktyk i strateg, dosłownie. Jestem z siebie dumny. Niestety mój sen o siłach pancernych się nie ziścił. Zostałem zniszczony jak nob totalny. I muszę się jeszcze raz przeorganizować i muszę zaatakować tym razem piechotą. Niestety po prostu i widzę, że push naszą piechotą wychodzi nam 15 razy lepiej niż push tymi zarąbistymi czołgami najwspanialszymi. Lecz postanawiam się zmniejszyć ich rozpiętość po prostu bojową. Na 22. Bum. I wyprodukujemy sobie masta. O, nawet nie wyprodukuję, bo nie mam sprzętu. <laughs> No to cóż, no. Francja musi upaść i jakby to powiedzieć, chwała Wielkiej Polski jest wieczna. Po prostu. Okej, lecimy. Ofensywa, stojący kredens. 700 samolotów nad Francją, mogę puszczać plan na YOLO 420. Teraz zostaną zmiażdżeni po prostu. Z front Francuzi. Nie robię dywizji pancernych, bo mam tak na minusie wszystko, że <laughs> chłopcze, daj spokój. O, Dunkierkę robimy jeszcze Francuzom. Tylko że Francuzi wypływają, ale w workach tutaj, <laughs> a nie łodziami. To jest taka reverse Dunkierka, ale alternatywna historia. No i Francuziki już na kolanach. To będzie teraz czyste dobijańsko i teraz możemy zająć się frontem rosyjskim. Ruscy stracili w tej wojnie ile? 3 miliony ludzi. Nareszcie możemy Wielkie Niemcy zacząć odzyskiwać, bo to już była patola, moi drodzy. To już zakrawało się o skrajną patolkę. Niszczyć Brest. Świetnie. Dobić Francję do zera. Dobić Francję do zera, na Marsylię wchodzi. Okej, jest pokój. The Allies have defeated National France. Okej, coś tu jest. Aha, i teraz możemy dołączyć tych panów do ruskich i będziemy mogli odbijać nasze terytoria skradzione. Czy odzyskałem część fabryk? Część fabryk, moi drodzy, odzyskałem, ale i tak jest bardzo duży problem, bo połowę fabryk mają Ruscy u siebie. U mnie w Imperium. Dobrze. Teraz ruszamy z kontrofensywą. Z kontrofensywą ruszamy na ruskich. W sensie, no, odbijamy swoje tereny. Może zdobędziemy Berlin i Szczecin. Ruscy stracili w tej wojnie, powiem wam tak, 4 miliony ludzi. Tu była taka maszynka do mięsa i siekanka robiona przy Berlinie, że wy sobie tego nie wyobrażacie, ale ruszyliśmy już i jest bonio, dosłownie. Niestety nie mam czołgów, bo nie mam fabryk, które będą produkowały sprzęty i tego różnego rodzaju rzeczy, więc jest lipa. Trochę Lipson, ale damy radę, moi drodzy. Właśnie sobie zdałem sprawę, że Rosjanie wypalili praktycznie całe swoje wojsko na mojej granicy, a reszta tego wojska, które walczy na froncie, właśnie zostaje okrążone. Więc powiem wam szczerze, że no to będzie naprawdę ciekawy conquest Polski i reszty krajów w Rosji. Pax Britannica jednak dominuje tutaj genetycznie. Ruscy wracają z jakimiś dywizjami. Ty, odzyskałem przemysł? Tak, odzyskujemy przemysł. Powracamy, moi drodzy. Powracamy. Fabryki do mnie już wracają. Chodźcie do mnie, chłop. No i to jest właśnie rosyjska armia z frontu. To się właśnie z nią... Ojoj. Powiem tak, znikli w mgnieniu oka. Aha, moje dywizje już praktycznie pustoszą Ukrainę. Wchodzimy całkowicie. Odzyskałem nareszcie przemysł. Mogę produkować samoloty i różnego tego rodzaju pochodne. Budujemy też dużo sprzętu. Wreszcie będę mógł czołgi wystawić, ale tak się zastanawiam w sumie, na cholerę mi czołgi, jak wygraliśmy. Focus Bypass, Victory in Europe. Świetnie. I co się stało z Rosją? Okej, zniszczyłem ich, ale to co, to ja nie dostaję żadnych teraz terenów? Russia 6 M Strikes. To ja nie dostaję żadnych terenów z Rosji ani Polski? Nie, to zjednoczyłem, okej. Okej, lag kolejny. Kolejne zmiany. The Russian Civil War, okej. Teraz powinno mi się odblokować drzewko. Tutaj, Victory in Europe, Rebuilding Germany. Odbudujmy Niemcy, wycofajmy nasze dywizje, niech chłopaki się tam biją, to mnie już nie interesuje. I teraz będziemy mieli cel na zrobienie Unii Europejskiej. The Dream of the Greater Europe. Nareszcie, po zrobieniu całego drzewka A Dream of Greater Europe robimy. Okej, zrobiliśmy A Dream of Europa Unites. A Dream of Greater Europe. The Happening World. Świetnie, czyli co, zrobiliśmy Unię Europejską. Federal States of Europa. I rządzi tu Parlament Europejski, konserwatyści. No to udało nam się, moi drodzy, utworzyć piękne, federalne Stany Europy. Federal States of Europe. A jeżeli chcecie zobaczyć nową miniserię z Chin na nowym Modern Dayu, to kliknijcie ten materiał.